W tym miejscu drogi sześćset trzydzieści cztery zaczyna się nasz Wołomin. dwadzieścia kilometrów do centrum Warszawy, dwa kilometry do centrum Wołomina. Gości oraz wracających mieszkańców do domu witają jakże ważne historycznie Muzeum Zofii Wacława Nałkowskich oraz kontrowersyjny czołg skierowany lufą na Warszawę. Kilkaset metrów dalej widzimy wznoszące się mury budowanego w Wołominie basenu na terenie naszego ośrodka sportu i rekreacji Huraganu Wołomin. Centrum miasta to przede wszystkim plac trzeciego maja, służący mieszkańcom do zabawy, spacerów, a także do modlitw pod pomnikiem Jana Pawła drugiego. Centrum administracyjno-samorządowe z urzędami gminy, powiatu i sądem powiatowym, a także pomnik obrońców ojczyzny z wizerunkiem Józefa Piłsudskiego, dzięki któremu w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Wołomin uzyskał prawa miejskie. Wołomin jest otoczony zielenią, od północy są to lasy graniczące z tak zwanymi białymi błotami, które niestety powoli zanikają, zaś od południa są zielone tereny rezerwatu Grabicz. Z trzech dużych zakładów przemysłowych, stolarki, nafty i huty szkła, obronił się częściowo tylko ten ostatni. Huta szkła po upadłości, wielkim pożarze, przejściu w prywatne ręce, wykorzystując technologię termisil i pomoc Unii Europejskiej, na razie radzi sobie nieźle. Natomiast prawdziwą perłą historyczną naszej okolicy są niedaleko położone pola osowskie, gdzie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trwała bitwa zwana Cudem nad Wisłą. To dzięki opatrzności Bożej, dzięki działaniom wojsk polskich i bohaterskim czynom księdza Ignacego Skorupki została uratowana Warszawa, została uratowana Polska. Nasze miasto ma piękną historię, tradycję i fajne okolice, a nade wszystko ma wspaniałych mieszkańców, dzięki którym warto tu mieszkać, warto tu rozwijać się, warto tu inwestować. Zapraszam Was do Wołomina.